Moi drodzy, po śniadanku jestem. Mam dzisiaj umówionego fryzjera i do mojego fryzjera umówiłam też Donię. To jest fryzjer od obcinania włosów. Przed Chorwacją muszę je skrócić, bo nie podobam się sobie w tak długich włosach. Kiedyś się bardzo sobie podobałam, teraz nie. Wolę chyba krótsze. A Donia no chce sobie wycieniować, no więc gdzieś tutaj przy twarzy, więc jedziemy do mojego fryzjera. Pogodę mamy taką, że nie wiadomo czy kurtka, czy sukienka. Taka jest pogoda. Mamy stopni dwadzieścia, ale to auto jest z garażu, więc nie wiem jak to jest. Mówiłam Donia, bo się spóźnimy. Już idę. Naprawdę, to pokolenie to cienko widzę.
Ja chyba wyglądam jak w tym stroju właśnie.
<laughs> Dobrze wyglądasz, jedziemy. Pamiętaj, że jak człowiek jest taki młody, czy tak młody, to mało rzeczy nie pasuje, mało rzeczy jest nie takie.
Wow. Ale was od... Ale was odchyliło.
We wszystkim, we wszystkim odchyliło was, to tak nie może być.
Ale jest trzydzieści dwa, mamy czterdzieści pięć. Bitch.
No, ale musimy jeszcze kupić bilet parkingowy, a tutaj jest ciężko wyjechać, te sprawy. Powiem wam jeszcze, dlaczego lubię akurat ten salon fryzjerski. E, bo to jest fryzjer, który się szkoli. A fryzjerzy, którzy się szkolą, zawsze mają świeżą wiedzę, nową wiedzę, e, aktualną wiedzę i, i to mnie e, jakby cieszy najbardziej, bo unikam fryzjerów, którzy obcinają wszystkich tak samo. Mm, lubię, jak fryzjer skupia się na rysach twarzy, na koloru oczach, przy malowaniu na przykład, na takich podstawach. I u niego zawsze czuję się właśnie usatysfakcjonowana, więc dlatego ten salon. Ktoś mi kiedyś mówił, że a, nie jesteś wymagająca, fryzjer obcina taki, a mm, czesze taki. Tak, czasami tak jest. Do mojego fryzjera ciężko się dostać, a czasami impreza wyskakuje mi na, wiecie, tydzień wcześniej. No nie ma szans, żeby umówić się na, na czesanie, na przykład na fryzurę. Więc wtedy mam taką zaprzyjaźnioną fryzjerkę, która zawsze mnie ratuje z takich opresji. Marlenka, pozdrawiam Cię. Więc e, dlatego tak to się zdarza, że czasami ten mnie obcina, a ta mi układa włosy. Tak to już jest. Jedziemy do fryzjera.
E, najważniejsze w życiu są kontakty i koneksje.
Kontakty i koneksje. To,
Jeżeli ktoś by wam powiedział, że szkoła jest najważniejsza, to nie.
to nie wierzcie w to.
To kontakty, który zaczyna się od szkoły, są najważniejsze.
Kapitał ludzki jest najważniejszy. Tak, jeżeli idziecie na studia, to najważniejsze, co z nich wyniesiecie, to są kontakty.
Kontakty.
Ja nie idę, mm, ale znajdę sobie tę koneksję. Eee.
Luwina.
U. E, wiecie, że ja teraz drivinguję też jak mama. Mm, po jeżdżę sobie po mieście i następne mam w ten piątek, nie wiem kiedy wy to oglądacie, ale w ten piątek mam ostatnie jazdy u mnie na mieście i w przyszłym tygodniu już jadę na Grudziądz.
No, Donia jeździ teraz trochę.
Fajnie.
Taki update.
Słuchajcie, naprawdę czuję się za kierownicą, ja tak się czuję podjarana, rozumiecie to, że ja prowadzę samochód, nie wiem, fajnie jest, podoba mi się tam. Ale jeszcze du- dużo czasu upłynie, zanim będę jeździć tak z prawkiem na drogach, tym autem, a moja mama będzie mnie nagrywać.
Którym autem?
Tym.
<laughs> Dobre. Wzięłam kurteczkę, bo jak padało, to było zimno, jak wyszło słońce, to jest gorąco, także Polska, polskie lato jest cudowne. Czekam za Donią, ona poszła kupić bilet, żeby tutaj można stać, bo to jest centrum miasta i e, musimy, wiesz, jak wszędzie, kupić bilet. Pokażę Wam jedną rzecz. A w sumie to członka takiego małego, gdzie on jest. Tu jest, zobaczcie, co oni mają. Małego Golden Retrievera, jaki śliczny. To są takie słodziaki, że masakra. One bardzo dobrze chowają się z dziećmi, nie? Chodź tu.
Weź go tam do salonu, to jest...
Chodź, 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 chodź.
Chodź, Lajku. Idź tam.
Zobaczcie, jaką ma klateczkę dostosowaną przy panciu. Nie ma lipy. Nie ma lipy, słodziaku. On jest młodziutki, świeżak. Dopiero wczoraj przyjechał, ale on ucieka.
Oni stoją, stoją tylko do tamtego, nie?
Gramy, może tą. Jesteśmy fresh. Jesteśmy poobcinane. A, gorąco się zrobiło przez tą chwilę, jak nas nie było, Dominisiu. Do, Dominisiu, recenzja.
Eee, no. Ja poczekaj chwilę.
Na szybciora. Jak zwykle super.
Zaje.
Jak zwykle super.
Zaje fajnie.
E,
E, list i poczta i brodaty.
list i poczta. Załatwiliśmy pocztę.
Donia by chciała sobie zrobić trzeci kolczyk w uchu, bo ma voucher dobro do tego, ale mówię, że przed wyjazdem, przed wczasami to nie jest zbyt dobry pomysł, bo wiecie, cały czas trzeba będzie na tą dziurkę uważać, a to morze, a to wiecie, basen, woda, bakterie, cudawianki. Mówię, coś się stanie, wydarzy w Chorwacji i będziemy latać po sorach, to mi te, takich luksusów jest nie potrzeba. I namawiam ją, żeby już zrobiła sobie ten e, kolczyk później, po wyjeździe. Obraziłaś się? No, tak myślałam. No trudno. Jesteśmy w domku, idziemy, bo, bo w domku mam jeszcze e, placki do węgiers- po węgiersku do skończenia i nie wiem, czy Sławek tam się za to brał, bo mu tam mówiłam, co ma zrobić. Wchodzimy.
Ja właśnie, moi drodzy, skończyłem montować vloga. Właśnie się wysyła yy, na kanał Gotuj z Ewą. Bardzo, bardzo, bardzo dobre jedzonko. Yy, ciężkie w wykonaniu, znaczy ciężkie, takie trudne i jak ty to powiedziałaś, Ewka? Trudne i żmudne takie, no właśnie.
Takie żmudne? Trzeba bardzo ostrożnie to robić, no.
Właśnie.
Ale warto.
Ewka, no, Ewka właśnie wróciła od fryzjera i proszę bardzo, s, yy, prasuje sobie ten. <laughs>
Sukienkę. To jest sukienka na e, różyczkowanie Dominiki. Widzowie mówili, że pierwsze słyszą o jakimś różyczkowaniu.
Mhm. Ja też nie słyszałem nigdy.
Ja wam powiem, różyczkowanie to jest impreza maturzystów, którzy zdali maturę. Jest gala i na auli przychodzą burmistrzowie, radni, wiecie, dyrektorzy, nauczyciele i osoby, które zdały maturę, występują klasami na scenę. Równorzędne osoby z trzecich klas przypinają im do marynarek różyczkę czerwoną, a maturzysta daje mu za to czekoladę. Te taka wymienna <laughs> transakcja, dostają wtedy w klasach już świadectwa maturalne i się do domu zdjęcia przed szkołą, wiecie, te ostatnie szlify i już jest pozamiatane.
No. I tak jest, wiecie. Ja to tam też nie, nie wiem o żadnym różyczkowaniu. Ja tylko wiem tak, podstawówka, zawodówka, liceum, studia, tam jakaś matura, to takie rzeczy wiem, ale różyczkowanie. O, studniówka, byłem na chyba dwóch czy trzech, może nawet.
No widzisz. A u nas jest różyczkowanie, bardzo fajna impreza, ładna.
No widzisz, to, to grubo jest wtedy.
Taka y, uroczysta. Grubo.
No. Chodź, pani tam jest u, u mamy, chodź, idź, wchodź, wchodź sobie, tak, idź tam. Ja idę, bo ja muszę iść. Yy, muszę iść, bo mamy tu dużo do roboty, moi drodzy, mamy. Yy, tutaj, kurczę, patrzę, ale chyba tą trawę trzeba, trzeba skosić. Tylko Ewa ostatnio nie mogła odpalić naszej kosiarki i mówi, że chyba prawdopodobnie nie ma paliwa.
Yy, tak? Nie ma paliwa, mówisz?
Tak myślę.
Ja miałem...
Jaka mała trawa? Co ty gadasz do mnie?
No tutaj teraz patrzę, to trochę urosła.
No, nie trochę, tylko bardzo urosła.
No ale tam nie ma trawy, tylko tutaj jest.
A no bo tam trzeba dosiewkę zrobić, bo tam mi się wydaje, że przez tą czereśnię, wiesz? I tak się zagęściło, tam było.
A, no. No dobrze, dobrze.
Kupić trzeba trawę jeszcze.
To jak się przesunął ten wyjazd, to mogę tutaj przejechać kosiarką.
No i ten, bym chciała, żebyś mi przywiózł, bo ja nie mam siły tego zrobić, nie? Taką ziemię w dużym worku z Briko. pięćdziesiąt litrów ona ma i wtedy ta, no, kilo, bo bym chciała, choć ci pokażę, co zrobić.
Aha, pięćdziesiąt kilo, nie litrów. No, co byś chciała już, co już byś chciała zrobić?
I kupić trawę. I kupić trawę, paczkę kilogram, wiesz, i chodź ci pokażę. Bo ja tu zasiałam i tu dość ładnie wyrosła, ale tu trzeba wysypać ziemię i zasiać, zasiać trawę.
No. Ale tu jak ci, tu jak ci wyrośnie, to będziesz, wiesz, przy koszeniu będziesz musiała nożyczkami obcinać.
Nie, podkaszarkę mam, a ty ją naprawisz.
Uspokójmy się.
Ty ją naprawisz, tą podkaszarkę, bo ona potrzebuje tylko, podejrzewam, tą.
Co potrzebuję?
Yy, no jak to się nazywa, <laughs> głupcu?
No dobra, to weźmiemy się za...
Żyłkę.
Weźmy się i zróbmy coś.
Weźmy się i zrób.
Tu psy niech tam siedzą. Weźmy się i zrób, no. Psy niech tam siedzą, one są naokoło, to se pójdą. Jedziemy teraz zobaczyć? No dobra, to pojedziemy do Biedronki. Do Biedronki. Do Biedry przyjechaliśmy i mierzę sobie właśnie koła. Takie wielkie są. Dziewiętnastki. Dotąd. <laughs> A Igorkowi prawie do pasa.
No.
No, duże koła. Co prawda podobno samochód więcej pali.
Ja to nie będę chodzić po bilety parkingowe. Co to ma być w ogóle?
Zbuntuje się tutaj.
No. Zatrzymał się i ściemnia.
Zbuntowa... Zbuntowany anioł to jest. Oglądaliście Zbuntowanego anioła? Była taka superprodukcja hinduska czy jakaś. Świnkę wziąć.
Tak, zielone, bo my tu będziemy botwinkę brać.
No, będzie chłodnik jak ta lala. A nigdzie nie ma.
No, trzy pęczki trzeba wziąć.
No tyle, ile, ile tego, nie na zaś przecież.
No nie na zaś.
No właśnie.
A te to są stare, to one tu nie powinny w ogóle leżeć do sprzedaży.
W ogóle nie powinni le- <laughs> leżeć.
No tak, no wiesz, musi być jędrny, co to ma być?
No oczywiście, że tak.
Nie, nie wezmę go, trzy pęczki wezmę. Dobra.
Trzy, dobra.
Gdzie jest nasz kosz tu?
Tu jest. Dodatki bierzesz do tej butwinki.
Dodatki do żywności, no.
Trzeba ten, trzeba wziąć jeszcze śmietanę, nie? Do tego, bo to jest nieodzowny atrybut tego chłodnika.
Tak.
Bo mamy butwinkę, ale teraz będzie chłodnik, wiecie? Bo chłodnik ma ładny kolor i ładnie się prezentuje na filmie. I u nas, i, i u Ewy na kanale będzie.
I tak. I będzie koperek.
Na kanale Gotuj z Ewą, jakby ktoś nie wiedział.
Koperek.
Ewa ma taki kanał.
Koperek mam.
Coraz więcej subskrypcji tam jest, coraz więcej odtworzeń, coraz więcej ludzi pisze, że bardzo smakują im Ewy potrawy. Także i są zadowoleni, więc Ewa im będzie gotować.
I są zadowoleni teraz.
A tu znowu podstawia. I co się dzieje?
Lodówka.
<laughs> Lodówka jest.
Do naprawy.
Ta lodówka, moi drodzy, to do naprawy jest, ale nikt jej nie chce nam naprawić. Nie ma w ogóle tutaj takiego fachowca. Trzeba chyba otworzyć warsztat naprawy lodówek i będzie git, no.
I będziesz już miał.
No. Jesteśmy w domku, moi drodzy. Donia tutaj testy robi. Bardzo dobrze, trzeba się uczyć. Trzeba nam e, wyszkolonych elit. A tu mamy produkty z Biedroneczki. Biedroneczki są w kropeczki. No, Ewka tam ogarnia proszek do prania e, kupić. A patrzcie, jaki wielki psiur. Uciekaj mi z tego podwórka. Nawet się nie boi. E, trzeba e, tutaj skosić, to wam mówiłem. Tylko e, napełnić tą kosiarkę trzeba paliwem, bo się sko- skończyło. Tylko czy ja tym wyjadę tak, żeby samochodu nie podrapać, wiecie? Bo to jednak nie jest Renia ten samochód i nie może być zadrapany. O kurczę, tak na styk, widzicie? O, tak na styk. Trzeba dolać paliwa. Ktoś kiedyś mówił, że zalałem, e, mm, pisał w komentarzu, że wlałem e, jakiś olej przekładniowy czy coś do tego, do tej kosiarki i że zostanie zatarta. To było jakieś dwa lata temu, jeszcze chodzi. A ona w ogóle jest wiekowa, ta kosiarka, wiecie? Ona w dwa tysiące dziewiątym roku żeśmy ją kupili, albo dziesiątym. Dziewiąty albo dziesiąty rok. I chodzi. Jeszcze. Od czasu do czasu się ostrza, a ze dwa, ze trzy razy może ostrzyłem te ostrza. I tak jakoś jeszcze chodzi. No póki chodzi, to niech chodzi.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure.
No, tutaj jest skoszone, to ładnie poukładać tak jak było. Tam poukładać tak jak było. I zobaczcie, tutaj jeszcze ma o wiele... Tutaj te płaty, no to tam, wiecie, są te takie różne rzeczy, to dlatego trawy tam nie ma, nie? Ale tam zobaczcie, tam są tuje, tam, tam jest czereśnia i tam pewnie, tak jak Ewa mówi, czereśnia zabiera to wszystko, co dobre, do siebie i dlatego tam trawa ma ciężko się przebić. No ale trudno, takie życie.
Kleisz głupa?
Tak rzadko jem marchewki, że postanowiłem to nagrać.
Tata pali marchewkę.
No.
A tak mnie... Nie wiem, czemu ja wziąłem w ogóle tą marchewkę. Ewa tak tutaj je, apetycznie. I Donia, i Igor.
Ja nie?
Mówię, ja też sobie wezmę.
Ja się zdrowiej odżywiam.
Igor nie chce, nie? Daj mu, ma, ma zjeść.
Jasne, daj mu.
Ma, ma zjeść.
Dobra, ile?
Ma zjeść, co ile? Ile marchewek? Jedną.
Nie, ile mi dasz?
Pozwolę ci przeżyć.
Aha, no to nie po co.
Wikty i opierunek.
No. Będziesz mógł tutaj spać u nas w domu do osiemnastki.
Wow.
A później
A Donia?
A ja już jestem po.
Donia się, Donia przez zasiedzenie tutaj jest.
Donia już szuka pewnie chałupy.
Pogoda zmienną jest, moi drodzy. Zamkniemy garaż. Zamkniemy garaż. Widzicie? Dobrze, że mi się udało skosić. I akurat y, poleję na tą trawę. Trawa urośnie i znowu będzie trzeba kosić. Takie jest życie. Ale tam pompa chodzi. Nie wiem, czy to powinno tak być, czy nie powinno. No ale trudno, niech sobie chodzi. Tam jest przykryty ten. Mało wiele. Chyba żeby tam jeszcze jakieś wiadro na to położyć. No nie wiem.
There's a million ways to be happy.
Zobaczymy.
You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready.